Dzień dobry kochani, witam was, moi serdeczni studenci medycyny. Tak jak to mówiłem tydzień temu, dzisiaj będziemy wykonywali zajęcia praktyczne. Mamy tutaj ze mną Stiepana. Stiepan, przywitaj się. No jest troszkę nieśmiały, troszkę rozdygotany, ale myślę, że za chwilę zobaczy sam, że nie ma się co was bać. Zatem tak, te zajęcia są szczególnie istotne. Zajęcia praktyczne was przygotowują potem do przyszłego zawodu, zatem musicie być obecni na tego typu zajęciach i uważać, notować, możecie nawet kamerować telefonami, tylko bardzo was proszę, byście byli spokojni, nie gadali między sobą, żebyście się naprawdę skupili, no bo jak mówiłem, to są zajęcia newralgiczne dla waszego późniejszego rozwoju kariery, dobrze? Więc skupcie się naprawdę, siednijcie na dupach, nie oglądajcie się na boki, nie rozmawiajcie, tylko słuchajcie. Wydaje mi się, że dzisiaj będę pracować tylko ja ze Stiepanem, ale za tydzień chcę, żeby każdy z was podchodził do Stiepana i zajmował się nim, dobrze? Dobrze, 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 super. Stiepan, spokojnie, spokojnie. Już nam się troszkę zestresował, bo tak hałasujecie, już mu się liście podwinęły ze stresu. Ale Stiepan, nie denerwuj się, Stiepan. Everything is okay, okay? Stiepan, alright. Dobrze. Stiepan umie angielski w ogóle, tak? I nie tylko. To jest roślina z klimatu równikowego, dokładnie z Puszczy Amazońskiej. Dobrze. Tak, to na sam początek zakładam stetoskop i musimy naszego Stiepana osłuchać. Bardzo cię proszę, żebyś robił teraz fotosyntezę. Oddychaj. Wdech, wydech, dobrze. Dokładnie, zarówno tutaj u korzenia musimy, jak i potem wyżej po łodydze, po liściach. Dobrze, wdech, wydech. Wdech, wydech. Powoli, powoli. Dobrze. No żadnych szmerów tam nie słyszę. Więc wydaje mi się, że osłuchowo tam jest w porządku. Już stetoskop odkładam na bok. Dobrze. Tam z tyłu nie gadać. Kurwa mać. Bo nie zdacie, nie zdacie. Kolokwium wam ostatnio w ogóle nie poszło. Jak jeszcze jedno kolokwium oblejecie, to na moje zajęcia już się nie pojawiajcie w ogóle. Nie dopuszczę was do egzaminu końcowego. Nie dopuszczę was do sesji, kurde, rozumiecie? Więc spokojnie. Dobrze.
Tak, widać, że Stjepan, widać to dokładnie tutaj po łodydze jest taka pożółkła, że jest lekko odwodniony. Dlatego musimy Stjepana nawodnić wodą. Najlepiej, żeby to była woda bardzo mocno zmineralizowana. Kranową, broń Boże, nie wolno, bo chlor działa bardzo negatywnie na rośliny. Bo ja go tutaj troszkę napoiłem. Dobrze. Ok. Następna rzecz. Bierzemy latarkę i przyglądamy się, jak wyglądają liście. Na pierwszy rzut oka wydają się być zielone, soczyście zielone, co jest bardzo dobrym wskaźnikiem na zdrowie rośliny. I musimy się przyglądać, czy nie ma jakichś pożółkłych liści. O, tutaj widać taki. I ja wam to pokażę na takich większych liściach. Więc tak, takie liście świadczą o wysoce rozwiniętej chorobie. Tak, zarówno takie pożółkłe i pobrązowiałe. Widać to zresztą, są wypłowiałe, mają też takie plamki na powierzchni. I to świadczy o zaawansowanym stadium choroby. Dobrze, ja tu poślę po was, po klasie. Bierzcie te liście, Amelka, weź te liście, pokaż kolegom liście. I no, możecie sobie je podotykać, zdjęcia porobić sobie, możecie nawet się podetrzeć tymi liściami, w dupie to mam. Co z nimi zrobicie, po prostu obcujcie z nimi tak. Bo my tutaj wyznajemy zasadę empiryzmu. Poznajemy świat poprzez doświadczenie, poprzez przeżycie, tak. Dobrze. Następnie, właśnie, mieliśmy się przyjrzeć jego liściom. Dobrze, dokładnie. Posłużę się tutaj latarką. Pamiętajcie, by odgarnąć każdą łodygę i każdego liścia, bo choroba się może czaić nawet w najgłębszym buszu, że tak powiem. Okej. Okej. Nie no, wydaje się, że jak na razie wszystko wydaje się być w porządku. Wydaje się, że to jest bardzo zdrowa roślina. Dobrze. To teraz jeszcze wykonamy zmierzenie temperatury. Bierzemy taki standardowy termometr elektroniczny.
I umieszczamy go. Można go albo wbić w ziemię, chociaż wtedy wyniki są często niedokładne. Najlepiej, żeby gdzieś to między łodygi usadowić, chociaż nie zawsze roślina jest na tyle gęsta i bujna, że da się. Tutaj mi się udało, zresztą sami spójrzcie, tutaj umieściłem termometr. Już go włączam. Musimy chwilkę odczekać. No. A ja w tym czasie się łyknę wody i z wami porozmawiam. Dobrze, moi drodzy. Co to są ostatnio za oceny? Z ostatnich kolokwiów. Już tam tę dwójkę tam na tyłach opieprzyłem. Reszta co prawda zdała, ale jak zdała? Ledwo co. Na pograniczu zdawalności. Trójki, same trójki, tylko jedna czwórka była. Michałek, ty miałeś czwóreczkę. Brawo, brawo. A cała reszta w ogóle się nie przyłożyła do tego. No. Ja rozumiem, że trudno było przez te zdalne się nauczyć. Mnie też było trudno. Ja w ogóle komputera nie używam. Ja wszystko zawsze robiłem na maszynie do pisania. Ja musiałem komputer sobie załatwić, musiałem zainstalować oprogramowanie. Zatem też miałem problemy z tymi zdalnymi. Jeszcze większe niż wy, bo wy jesteście młode pokolenie, wy to ogarniacie. No, dobrze. Już was nie będę tutaj opierdzielać, bo to się i tak na nic nie zda. Wy i tak mnie nie słuchacie. Ale dobra. Dobra, zobaczmy temperaturę. No, lekko podwyższoną ma, ale wydaje mi się, że jest to na pograniczu normy. 36,8. No w porządku, taka standardowa temperatura. Delikatnie podwyższona, ale nie na tyle, żeby można było podejrzewać jakieś głębsze kłopoty, tak. Dobrze. To wydaje mi się, że Stiepan jest przynajmniej na stan dzisiejszy stosunkowo zdrową roślinką. Patrzcie, jak się cieszy, podskakuje. Stiepan, mój koń. Dobrze, to teraz jeszcze na koniec Stiepana, co wy na to? Zrelaksujmy Stiepana, zrelaksujmy Stiepana. Zrobimy mu taki mały zabieg pielęgnacyjny. Mam tutaj taki specjalny środek roślinny, który działa właśnie odżywczo na liście, wspomaga prawidłowe działanie fotosyntezy, chlorofilu. Też na te głębsze warstwy miękisza roślinnego działa ten spray. Zatem jest to naprawdę bardzo leczniczy spray dla roślin. Więc Stiepanek zaraz będzie zadowolony. Sobie go teraz spsikamy. Dobra.
Wiem, trochę śmierdzi. Bo tam też trochę nawozu w tym jest, no. A macie. Za to, że się nie uczycie, za to, że się nie uczycie. No. Bo Boże, na mnie też poleciało obrzydliwe, ale dobra. Fu. Dobrze. Pięknie. Okej, dobrze. Mam nadzieję, że Stepan się bardzo nie zestresował. I bardzo wam dziękuję za obecność. Przynajmniej frekwencja była dzisiaj dobra. I za tydzień również zajęcia praktyczne, również ze Stepanem, więc mam nadzieję, że wszyscy się gromadnie tutaj zbierzemy i poprawicie też te kolokwia i jakoś ten rok do końca przetrwamy. Mam nadzieję, że pandemia nas znowu nie zaskoczy i nie będziemy mieli zajęć zdalnych, tylko faktycznie tutaj w praktyce będziemy mogli ze Stepanem naszym kochanym popracować. Dobrze? Dobrze. A jak na razie się z wami żegnam i powodzenia.